Przypominam, że Adolf Hitler mógł głosować na mnie albo ja na Hitlera. Bez, oczywiście, nawet za Stalina i Hitlera. Za Adolfa Hitlera, gdyby w Niemczech była monarchia, to Adolf Hitler byłby w Pałacu Cesarskim raz do roku, jak byłaby wystawa akwarelistów. Był dobrym akwarelistą. Widziałem jego akwarele, naprawdę dobre akwarele.
Nie, no to już ja już tak nie...
Malował. Hitler, hitlerowcy. Kwaśniewski, Obama, Hitler, zresztą Adolf Hitler. Frau Miller słyszała, że Frau Schmidt słyszała, że Hitler, że ja Hitlera lubię. Mówię, tak, Hitler był zwolennikiem wprowadzenia euro. Pozytywnie świadczy o Hitlerze. Tego Hitlera. Wie, że Hitler idzie w ślady Hitlera. Idei hitlerowskich Adolfa Hitlera. Pierwszy Adolf Hitler. Hitlerem. Hitler jak Adolf Hitler. Adolfa Hitlera. Byłem Adolfa Hitlera. Tam był Adolf Hitler, sobie pan. A drugi był Adolf Hitler. Hitler był prawicowiec w porównaniu z Leninem, to nawet Hitler, Stalin był prawicowcem. Były niuansowe różnice między Hitlerem a Unią Europejską. Oczywiście są różnice między Kwaśniewskim, Tuskiem i Hitlerem. Paraolimpiady to jest pomysł Hitlera. Hitler miał według pomysłu Adolfa Hitlera. Zakaz palenia papierosów to jest pomysł Hitlera. To jest pomysł Hitlera, nie tyle Hitlera, co NSDAP. To wszystko są programy Adolfa Hitlera. No, akurat Hitler nie nakazywał jazdy w pasach, tak nawiasem mówiąc. Będzie Hitlera czy Stalina? Adolf Hitler, Hitler będzie Hitler, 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 Hitler będzie Hitler, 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 Hitler będzie Hitler, Hitler. Imię Hitlera pozostanie nieskalane. Za to Himmler czy Hitler, trzeba mówić o Hitlerze, nie? I raczył Hitlera o tym poinformować. Ale Hitler, Adolf Hitler, Hitlera, że Adolf Hitler, Hitler, Hitler o tym wiedział. Adolf Hitler, Hitlera i Hitlera, że Hitler. Wiemy, Adolf Hitler, Hitler mu kazał. Od kolega Adolf Hitler, ten towarzyszy Hitlera wiedział. Adolf Hitler, Hitler będzie Hitler, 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 Hitler będzie Hitler, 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 Hitler będzie Hitler, Hitler. Imię Hitlera pozostanie nieskalane. Adolfa Hitlera.
Mordercą polskiego narodu.
Adolf Hitler był... Adolf Hitler był za po Hitlerze debili, debili do debila, debil do debila, debili, debil.
Ja już nie
Drużyna hiszpańska właśnie debili, udawali debili za Hitlera, pomysł Hitlera, i Adolf Hitler, pomysł Hitlera, Adolf Hitler jak hitlerowski, Adolf Hitler, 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 bo Hitler. Ja powiedziałem o Hitlerze, Adolf Hitler, Hitler, Hitler był za Hitler, Adolf Hitler był liberałem. Oscypki góral sobie robi jakie chciał za Hitlera i za Stalina. Czy bardziej liberalny był Adolf Hitler czy Donald Tusk? Hitler nakładał podatki na mojego ojca. Lubiła Adolfa Hitlera, otwarcie mówiła. Pan jest po prostu dzieckiem Adolfa Hitlera. Mamy podatki 3 razy wyższe niż za Hitlera. I Hitler... Więcej wolności było za Hitlera w okupowanej Polsce. Za Hitlera nie musiały być. Imię Hitlera pozostanie nieskalane. W 1917 roku do władzy doszli bolszewicy, obiecując walkę z wyzyskiem, równość płci, walkę z nacjonalizmem, walkę z rasizmem, wolne związki zamiast małżeństw, obalenie monarchii, wprowadzenie demokracji, czyli dokładnie to samo, co obiecuje Unia Europejska. W 1920 roku Polacy powstrzymali tych szaleńców, którzy chcieli zająć Europę. I co jest dzisiaj? Dzisiaj muszę oglądać bolszewika Altiero Spinelli w Brukseli. Muszę widzieć, że na znaczkach poczty belgijskiej Lenin jest najwybitniejszą osobistością XX wieku. Na sali widzę pana Timmermansa, a 95% tutaj ludzi na sali to są albo socjaliści, albo komuniści, albo chrześcijanie socjaliści, albo narodowi socjaliści i inni faszyści i inni czerwoni. Tak? Nie tylko u nas. W USA Bernie Sanders, przecież to Trocki. Bernie Sanders to mało co nie został prezydentem Stanów Zjednoczonych.
Tymczasem w Rosji staliniści wyrżnęli bolszewików, a potem coraz, coraz wolniej, powoli odchodzili od bolszewizmu i dzisiaj pan Putin by usunął w ogóle bolszewizm, gdyby nie to, że przegrałby z Ziuganowem, bo tam jest demokracja. I dlatego go nienawidzicie.